Idziemy. Zwierzątko. O wow! Kim jesteś? A, racja, całkowicie zapomniałem. To ty, tato. Wczoraj ze mną przegrałeś.
No dobra, dawaj, teraz twój ruch.
I już, przegrałeś.
Ja przegrałem?
Tak. To teraz musisz zostać quadroberem.
Co? Nie mogę być cały dzień kwadro helikopterem czy coś.
Co? Nie, quadroberem.
Kwadrobober? A co to niby jest?
Nie kwadroboberem. Zobacz.
A może powtórzymy grę? Ja nie mogę czegoś takiego zrobić, jestem poważnym facetem.
No nie, przegrałeś, już koniec.
A co jak mnie wyrzucą z pracy, jak zobaczą, że robię takie rzeczy? Zapytają, co ty robisz?
No cóż, przegrałeś.
Ech.
<laughs> Myślałem, że tego nie zrobisz. To teraz przez cały dzień będziesz quadroberem?
Miau.
<laughs> Co? Jakie miał? Myślałem, że jesteś jakimś wilkiem, albo psem, albo czarnym lisem, albo bobrem z włosami. No nie wiem, albo skunksem. A ty czym jesteś?
Miau.
Jakie miał? Kochani, napiszcie w komentarzach, kto to jest, bo dla mnie to nie jest jasne. Wydaje mi się, że robi miał, ale nie wiadomo. Napiszcie, okej? I zostawcie lajki.
Miau.
Tak, patrzcie. Z tego co wiem, zwierzęta nie mówią, prawda?
Miau.
W takim razie będę mógł sobie zabrać $100 z niczyjego portfela.
Miau, miau, miau.
Dobra, rozumiem. Jesteś trochę dziwny. Musimy cię nakarmić. Co? Idź stąd, przy stole nie ma miejsca dla kota.
Miau, miau.
A kysz, zwierzęta nie siedzą przy stole.
Miau.
No to co będziesz jadł? Zobacz, mamy coś dla piesków, jeszcze więcej dla piesków i jeszcze dla piesków i jeszcze takie pałeczki, ale wszystko dla piesków.
Miau.
No chociaż spróbuj.
Miau, miau.
Powinno ci smakować. Zobacz. Pyszności z wołowinką. No nie wiem, to może zamówię ci pizzę? <laughs> Pierwszy raz widzę kota, który jest zadowolony z pizzy. Okej, zamówimy. A może masz ochotę na truskawki? No dobra, muszę sprawdzić, jakie znasz komendy. No to chodź. Na przykład to. Przynieś. Brawo, brawo, zasłużyłeś na to. Tak. A teraz? Siad. Jeszcze jedna truskawka. Dobra robota. A teraz leżeć. Bardzo dobrze. Tak, tak, tak. Wstawaj. Bardzo dobrze. To co jeszcze potrafisz? Daj głos. Trochę dziwny ten głos. Spróbuj normalnie, daj głos. Nie dam ci więcej truskawek. Musisz się lepiej postarać. <laughs> To zasługuje na dwie truskawki. Ale to smutne. Teraz musimy cię umyć. No dalej, wchodź tam. Tak, tak, tak. Musimy cię wykąpać. Musimy cię wykąpać. No dalej, poleję cię trochę. <laughs> Musisz zawsze się kąpać, bez takich żartów. Uszy też muszą być czyste. Co ci się nie podoba? A, racja! Jesteś kotem, a koty nie lubią wody.
Miau.
No to zakręcamy. Musimy przedstawić ci psa. Zobacz, kto tu jest. Zapoznajcie się, zobaczcie, jak fajnie. Zobacz, on jest dobry, chcę cię poznać. Zobacz, chcę do ciebie przyjść.
Miau. Miau. Miau.
O, zaprzyjaźniliście się.
Miau. Miau.
A, co tu się dzieje?
Ah.
Ogon!
Miau, miau, miau.
Dobra, wystarczy przyjaźni na dzisiaj. Chodźmy stąd. Dobra, chodźmy na spacer na zewnątrz. Tak, idziemy. Tak, idziemy. Chcesz się pobawić? No to ścigajmy się. Tak, odepnę cię. Gotowe. Teraz będziemy biec na czworakach, żeby się tam dostać. Kto będzie pierwszy, wygrywa.
Miau.
Tak. Raz, dwa, trzy. Nie możesz wygrać. Widzę, widzę, wygrałeś. Dobra, czas mnie zabrać na trening. Chodźmy. Chodź, chodź. Czekaj, dokąd idziesz? Gdzie idziesz? Nie, nie tutaj.
Miau.
Wiem, że koty lubią jeździć w bagażniku, ale tylko ty masz prawo jazdy, więc usiądź za kierownicą.
Miau.
No trudno, będziesz musiał. No proszę, kot zabiera mnie na trening.
Miau.
<laughs>
Miau.
Wszyscy kierowcy są w szoku, a jak policja cię zatrzyma, to będzie naprawdę zabawnie. Mamy jeszcze czas. Jedźmy do McDonalda.
Miau, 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 miau.
Nie martw się, nie będą tam zaskoczeni. Wszystko okej. Kot po prostu przyjechał na lody.
Miau.
<laughs> O, dojechaliśmy do Maka. Ja chcę loda w wafelku.
Miau. Miau, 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 miau.
Czekaj, poproszę jednego loda w wafelku. W wafelku, jednego loda. Tak, tak, tak. Tak.
Miau.
Zupełnie zapomniałem, że on nie potrafi mówić. Zapomniałem, że to kot. Teraz reakcja, to będzie ciekawe. Tak, tak. Tak, lody. Tak, kartą. <laughs>
Miau. Miau.
On jest kotem, nie potrafi mówić.
Miau.
Dziękuję.
Miau, miau.
<laughs> Wszyscy się śmieją. Dobra, a teraz szybko na trening, żebyśmy się nie spóźnili.
Miau.
No dobra, to pa. A ty dokąd? Ciebie tam nie wpuszczą, jesteś kotem.
Miau.
Na trening nie wpuszczają ze zwierzętami.
Miau.
Musisz zostać w samochodzie. Poczekaj tutaj na mnie. Jest już wieczór. Wytrzymałeś cały dzień.
Miau. Mogę zdjąć?
Tak, no jasne, już koniec.
Ho, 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 ho.
I jak było ciężko, czy nie?
No, oczywiście, że było trudno. To naprawdę nie było ani trochę proste.
<laughs> Tak, zostawcie lajki.
No i oczywiście sprawdźcie, czy na pewno subskrybujecie nasz kanał.
Tak, i subskrybujcie kanał, bo w następnym filmie tata zostanie Hobby Horse.
Nie ma opcji.
Zostaniesz.
Nie.
Tak, zobaczysz. Chodźmy już.
Nie, mi wystarczy, nie.